W Kulturze Dostępnej w kinach dzisiaj film grecki. No, możecie być Państwo zaskoczeni, nie zdziwiłbym się, ponieważ przez te lata, podczas których towarzyszę temu projektowi, gramy filmy polskie albo, bardzo rzadko, koprodukcje mniejszościowe. I to jest właśnie przykład filmu Niepamięć greckiego, który był greckim kandydatem do Oscara, 2020 rok. Przemknął przez polskie ekrany praktycznie niezauważony, stąd rzeczywiście wyjątkowa okazja, żeby ten film zobaczyć i docenić, bo to jest rzecz zaadresowana już przede wszystkim dla koneserów kina i dla miłośników nowej fali kina greckiego. Jorgos Lanthimos to jest ten reżyser, który kojarzy się z tego rodzaju kinem w największym stopniu. Niepamięć kontynuuje ten obraz kina greckiego. W skrócie, w wielkim skrócie, bo trzeba by opowiedzieć dłużej i szerzej, chodzi o estetyczną wizję brutalnego świata i bardzo brutalne przejścia w wizualnej ascezie czy czystce kadru. Kadry są białe, z kadrów są wyeliminowane jakiekolwiek naddatki, przestrzenie są czyste i tym mocniej wybrzmiewa, jak na przykład w najgłośniejszym filmie Lantimosa Kle, film Kieł, paskudny ludzki charakter, też kolokwialnie rzecz ujmując. W filmie Niepamięć mamy podobną wizję. Jest to obraz Grecji po pandemii, po długiej epidemii, która nie jest koronawirusem, chociaż koronawirus na pewno miał wpływ na scenario, pisarski koncept, to jest wirus niepamięci. Ludzie tracą pamięć i w specjalnych klinikach tę pamięć próbują odzyskać albo próbują zyskać nową tożsamość. Fabuła jest umowna. Bardziej chodzi o to, co ten film robi z widzem, jak oddziałują na widza obrazy, jak percepcyjnie wchodzimy w tę bardzo precyzyjnie zaplanowaną graficznie, powiedziałbym, przestrzeń. A zatem tytuł dla koneserów, polski wkład, bo o tym warto powiedzieć, to przede wszystkim produkcja, firma Lawa, która wyprodukowała również m.in. Sweat w ostatnich latach Magnusa von Horna, Czy film Śniegu już nigdy nie będzie Małgorzaty Szumowskiej, ale i dużo mówiłem o wizualności tego filmu, o kadrach, więc ważne jest to, że autorem zdjęć do filmu Niepamięć jest Bartosz Siniarski. Serdecznie zapraszam. Film Niepamięć, grecki film w Kulturze Dostępnej w kinach.